Inwestowanie jest nudne. Oczywiście, o ile ustawi się je w odpowiedni sposób. Inwestując pasywnie, jednocześnie ograniczamy emocje i pozwalamy naszemu portfelowi rosnąć. Taka jest właśnie filozofia inwestycyjna Finax. Nazywam się Michał Szafrański i możesz znać mnie jako autora bloga Jak oszczędzać pieniądze, poradnika finansowy Ninja oraz książki Zaufanie, czyli waluta przyszłości. Podobnie jak inne osoby, które zarabiają i jednocześnie oszczędzają, zgromadziłem całkiem pokaźne nadwyżki finansowe. Teraz staram się je pomnażać w mądry sposób. Mój główny portfel inwestycyjny zbudowany jest z czterech części. Aktywnej, na którą składają się akcje zagranicznych spółek dywidendowych, pasywnej, całkowicie opartej na E T F-ach, pożyczek, których udzielam przede wszystkim firmom inwestującym w nieruchomości oraz gotówki z domieszką obligacji skarbowych. Poza tym mam też kilka nieruchomości i doskonale wiem, jak bardzo angażujące potrafi być zarówno zarządzanie najmem, jak i aktywne inwestowanie w spółki. To właśnie dlatego stopniowo powiększam pasywną część mojego portfela i próbuję popularyzować ideę pasywnego inwestowania za pośrednictwem niskokosztowych E T F-ów. Osobiście uważam, że jest to najlepszy sposób inwestowania dla dziewięćdziesięciu procent osób posiadających nadwyżki finansowe. A Finax doskonale to ułatwia. Mówiąc w skrócie, inwestowanie pasywne nie angażuje. Ani czasowo, ani emocjonalnie. Dzięki temu swoją uwagę, energię i czas możemy ukierunkować na pracę czy inne obszary życia, bez zaprzątania sobie głowy śledzeniem giełdowych newsów. Rynek i tak zrobi swoje, a my po prostu osiągniemy taką stopę zwrotu, która jest wypadkową wzrostu światowych gospodarek. I tu cały na biało wchodzi Finax, który udostępnia gotowe strategie inwestycyjne oparte na E T F-ach akcyjnych i obligacyjnych. Inwestycje można rozpocząć już od stu złotych. Do tego Finax automatycznie przeprowadza tak zwane rebalansowanie portfela i dostarcza informacje do formularzy podatkowych P I T. Ja mam wysoką tolerancję ryzyka, więc wybrałem dla siebie strategię sto procent akcji. Mój portfel jest publiczny i jego wyniki możesz zobaczyć w każdej chwili. Co miesiąc dopłacam kolejne pieniądze i szczerze mówiąc kompletnie nie ma dla mnie znaczenia, czy w krótkim terminie wartość portfela rośnie, czy spada. Inwestowanie traktuję długoterminowo i wierzę, że nadal mam sporo czasu, zanim będę musiał skorzystać z tych pieniędzy. A w międzyczasie koncentruję się na zarabianiu w mojej firmie i po prostu pozwalam moim inwestycjom rosnąć. I dla jasności, nikt nie zapłacił mi za nagranie tego wideo, po prostu lubię Finax i sposób, w jaki umożliwili Polakom niskokosztowe inwestowanie poprzez E T F-y obejmujące cały świat. No i na koniec mam bardzo dobrą wiadomość. Dołączając do mojej społeczności, Klan Finansowych Ninja, możesz skorzystać ze specjalnej promocji i obniżyć koszty zarządzania Finax aż o połowę. I to jest naprawdę świetna oferta dla tych, którzy chcą, by ich inwestowanie było jak najprostsze. Jeśli chcesz poznać szczegóły, to po prostu kliknij w link, a tymczasem życzę mądrego inwestowania.